Chyba jest już pozamiatane. EA to prawdziwi geniusze i zawsze są o 10 kroków przed graczami, czyli swoimi klientami. Za nami rok z fatalną FC25, hejtowaną od początku do końca, rok z grą, o której gracze pisali, jak to rzucili ją szybciej niż inne odsłony, jak to seria upadła i nigdy więcej nie kupią nic z nią związanego, albo poczekają i kupią następną odsłonę, dopiero wtedy jak przekonają się, że jest ona dużo lepsza od poprzedniczki. Generalnie syf, brud, smród i ubóstwo. No a tymczasem oto wyniki serwisu Alinea Analytics, który policzył, że EA FC26 jest najlepiej sprzedającą się grą sportową na platformie PlayStation, biorąc pod uwagę pierwszy tydzień od premiery danego tytułu. Na dodatkowo Kanadyjczycy sprzedali aż o 1 600 000 kopii więcej niż miało to miejsce rok temu przy okazji FC25. Na Kartomanii jest trochę starsza społeczność i nieco bardziej świadoma tego, co dzieje się dookoła, ale zerkając globalnie, ludzie nie patrzą tak jak my na tę serię i jak to powiedział kiedyś brutalniej mój znajomy, EA mogłoby graczom nasrać do ryja, a oni i tak wrócą za rok i kupią kolejną grę. Jest to troszeczkę wyolbrzymiona metafora, ale patrząc na to, co się dzieje, jakże prawdziwa. No i na tym polega cały geniusz. Wydając tak fatalną FC25, EA odwróciło monetę w taki sposób, iż przekonało graczy, że oni są świadomi tego, co zrobili i gorzej być nie może, bo przecież od teraz będą już słuchać graczy, więc wśród graczy automatycznie pojawiła się myśl, że faktycznie FC25 była taką kloaką, że gorzej być nie może, a więc po tak fatalnym roku trzeba dać sobie szansę na przyjemniejszą zabawę w Ultimate Team. No chociaż tak realnie działa tutaj zapewne wciąż system wypracowany przez lata, bo gra w Ultimate Team to obecnie emocjonalny rollercoaster, który wiele razy powtarza się u ogromnej liczby graczy na przestrzeni roku, czyli mówiąc ogólnie, masz jakiś swój skład, fajnie ci się gra, jesteś zadowolony. Po jakichś 2 tygodniach humor spada, bo twoja ekipa staniała, a ogólny poziom składu rywali się podniósł, więc odczuwasz pomału dyskomfort i przymus ulepszenia swojej drużyny. W tym momencie część graczy zaczyna tryhardować, a inni kupują FC Points i tu leży szczęście EA. Ostatecznie ulepszasz swą ekipę, znowu fajnie ci się gra i jesteś w miarę zadowolony, ale po 2 kolejnych tygodniach znów zaczyna ona pomału odstawać od tego, co mają przeciwnicy, a do tego EA wydało akurat 18. aktualizację, która zmieniła gameplay, no więc trzeba zmienić taktykę, przebudować skład i dokupić lepsze karty. No więc tu znowu, albo zaczynasz tryhardować, albo kupujesz FC Points, co nawet w Polsce odbywa się częściej niż wam się wydaje. Ten cykl powtarza się na przestrzeni roku wielokrotnie i bardzo angażuje graczy, a jednocześnie uświadamia ich, że naprawdę trzeba być zaangażowanym, żeby dać sobie szansę na jakąkolwiek podstawową rywalizację.
Widzisz, że gra jest słaba, ale włożyłeś w nią już tyle czasu i energii, że grasz dalej i chociaż wmawiasz sobie, że za rok już tego nie kupisz, albo kupisz dopiero jak zobaczysz na własne oczy, że gra naprawdę stała się lepsza, ostatecznie zaczynają się wakacje, ty robisz już pomału przerwę od gry, wychodzą świetne zapowiedzi nowej odsłony, która przecież będzie najlepsza w historii, a w twojej głowie świadomie lub podświadomie zaczynają pojawiać się myśli wypracowane przez cykl życia tej gry, że to bez sensu czekać na rozpoczęcie gry na przykład do grudnia. Wiesz dobrze, ile pracy trzeba tutaj włożyć, by normalnie egzystować z dnia na dzień, a co dopiero zaczynać zabawę z takim opóźnieniem, beznadziejnym starterem, gdy inni będą mieć już potężne składy. O, taka gra nie ma sensu. Albo zaczynasz na premierę, albo wcale, a że przez jakiś czas już nie grałeś i odpocząłeś od tej produkcji, a do tego EA już na premierę daje ci bohatera albo ikonę, no szkoda z tego nie skorzystać. Grę trzeba szybko kupić, no i się bawić, bo na pewno będzie lepiej niż rok temu. Pokrótce tak to działa, a później co roku, niebawem po premierze, dostajemy nowe raporty i dowiadujemy się, że sprzedaż nie tylko nie spadła, ale jest znacznie większa niż w roku ubiegłym. Przykład FC25 i przejścia do FC26 pokazuje, że nieważne jak będzie funkcjonować dany tytuł, bo zawsze znajdzie się jakiś trik, który skusi graczy, by jeszcze chętniej kupować nową odsłonę, bo wielu z nich jest tak mocno wciągniętych w tę serię, że sam cykl życia gry wymusza na nich rozpoczęcie go od nowa we wrześniu wraz z kolejnym tytułem. Gdy ktoś spojrzy na ten cały powtarzalny cykl z boku, trudno tego nie podziwiać. Stworzenie tej kuli przez EA, która sama się od lat toczy i przykleja po drodze do siebie miliardy dolarów, to jest mistrzostwo świata. No ale po ostatnich latach i na przykładzie FC25 możemy dostrzec już, że nie ma co liczyć na jakąś większą poprawę w tej serii. Czasem wyjdzie może jakiś tytuł, który bardziej siądzie graczom, no ale ogólnie to już będzie zawsze to samo. Smutne natomiast są ostatnie 2 miesiące, bo one pokazują, że bez względu na to, co się dzieje dookoła, EA w swoich klientach chyba nie widzi ludzi, tylko jakieś stwory do wyciskania z kasy. No i tych przykładów jest kilka, na niektóre z nich przytaczałem, na przykład na start wyszedł sam Rivera, który powiedział, że takiej przepaści, jaka jest obecnie między FC25 a FC26, no to jeszcze chyba nigdy nie było. 2 miesiące później my gramy i widzimy, że to, co ten gość mówił, to były banialuki. No i co w związku z tym? No jajco! Ot gość sobie bezczelnie popierdolił i tyle. Kolejna sprawa to to, jak EA przekonuje graczy, że słucha społeczności. Dostaliśmy w tym roku cały trailer ze skargami graczy i pokazywaniem, jak to one zostały wysłuchane i dzięki nim naprawiono wiele rzeczy, ale realnie EA pokazało tylko, że albo kompletnie nie rozumie graczy, albo jest bezczelne i ucieka się do sztuczek dających nadzieję, a realnie niewiele wnoszących do gry.
Na ten przykład gracze marudzili, że w FC25 w kółko oglądają w mistrzostwach i Division Rivals te same karty, że jest wąska grupa użytecznych zawodników, którzy w kółko się przewijają w składach rywali i to jest męczące. A EA na to odrzekło, że my was słuchamy, więc żebyście nie musieli oglądać w kółko tych samych kart, stworzyliśmy turnieje, gdzie będą rygorystyczne wymogi co do składów i przez to będzie tam absolutna różnorodność. No i super, tylko że za przeproszeniem gówno to graczy obchodzi, bo oni chcieli różnorodności w mistrzostwach, a tam znowu jest to samo i po prostu zmieniły się najpopularniejsze karty, bo teraz są to Pina i Salma, więc zmiana 10 na 10. I to jest znowu albo bezczelne działanie, albo totalna nieznajomość prawdziwych oczekiwań graczy. Zresztą to, o czym wspomniałem tydzień temu, jest już całkiem dobijające, bo fakt, że gracze poprosili o usunięcie kick-off glitcha, a EA usunęło go w taki sposób, że przesunęło po prostu drużynę bliżej bramki, co realnie sprawiło, że kick-off glitch jest jeszcze skuteczniejszy. No bo, tak jak wspomniałem wtedy, jeśli aż tak bardzo nie zna się własnego produktu, to jest przerażające. Jeśli natomiast celowo, z pełną premedytacją wykonuje się takie działanie, pokazując tym samym pogardę dla swoich klientów, jest to chyba jeszcze straszniejsze, no ale tak naprawdę, no po co się starać? 1 600 000 kopii sprzedanych więcej niż rok temu, a mówimy tutaj przecież tylko o PlayStation, więc realnie to jest wszystko trochę smutne, no a mówimy tutaj przecież wyłącznie o wierzchołku góry lodowej, bo można poruszyć jeszcze chociażby taki temat jak wersja beta, która od 3 lat zawsze wygląda lepiej niż finalna gra. Jednorazowo takie zdarzenie mogłoby być przypadkiem, ale powtarzanie co roku bety lepszej niż finalny produkt, no delikatnie mówiąc, zaczyna budzić zainteresowanie. No ale to już temat na inny odcinek, bo naprawdę można w tym pogrzebać, a patrząc na to, pozostaje mi życzyć wam miłej zabawy w tym sezonie, w którym to EA znowu wygrało z graczami i nawet po tak fatalnej FC25 już teraz dostało dowód, że naprawdę nie musi starać się o cokolwiek. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!